Już po live'ie. Witam was wszystkich w dzisiejszym odcineczku, takim leciutkim, luźniutkim. Ale zrobimy sobie po prostu wejście do kopalni, tak jak obiecałem. A przygotowałem troszeczkę materiałów, żeby móc to zrobić. Tutaj już widzicie, ta część jest skończona, zejście na dół. A no jest ona co prawda pusta w środku i raczej wewnątrz to nie wygląda zbyt ładnie. A, aczkolwiek jestem tutaj zdecydowanie w stanie zrobić a, całkiem ładną robotę z tym wszystkim. Między innymi dlatego, że też to całe będzie dostanie dodatkową teksturę, różne jakieś a bloki, coś takiego. Może nawet zrobimy jakieś takie przejście w środku tego, zobaczymy. E, ale tak, ogólnie to no, przygotowałem całkiem sporo klocków. E, I w sumie to chciałbym zacząć od tego, że postawilibyśmy ramę. A rama będzie składała się z spruce logów, bo to jest chyba najładniejsze drzewo, jakie można do tego typu rzeczy użyć. A, no bo po prostu jakby jest bardzo uniwersalne, a daje dużo koloru i po prostu jest moim ulubionym drzewem w tej grze. Nie, nie, nie wiem, po co próbuję bronić jakoś swój punkt dziwnie, ale, ale no. Dobra, i zrobimy tak, żeby mieć tutaj a połączenie między tym. Wiadomo, to jest taki dość klasyczny element takiej budowli. Um, o Jezu, źle to postawiłem. Dobra. Um, to by trzeba było też jakoś zblendować ładnie. Ewentualnie przesuniemy to jednak troszeczkę w bok. W sensie głębiej o jedno. I wtedy mi to będzie pasowało do reszty ściany, aczkolwiek nie jestem pewien, jak to ostatecznie wyjdzie. Ze względu na, no tam, parę takich tutaj po prostu rzeczy, które mogą do siebie nie pasować. Ale zobaczmy. Samo wejście wygląda bardzo prostacko, ale za chwileczkę to zmienimy. Dajcie mi crafting. A i teraz tak. A może byśmy sobie zrobili całkiem sporo desek, bo to się na pewno przyda. Wziąłbym trapdoorów trochę. Mm, może jeszcze, no, czternaście powinno być git. A walniemy sobie kilka slabów i trochę stairsów. O Jezu, źle zrobiłem, za dużo. Dużo za dużo. Um, well, that sucks. Mm. Stawię sobie tutaj może pochodnie, żeby się tutaj zaraz nic nie zrespiło.
Bo to by też nie było zbyt przyjemne w tej chwili. Bo już miałem tutaj creepera wcześniej i prawie mi to wysadził wszystko. Dobra, to może zaczniemy od tego, że sobie dam najprostszy design, jaki mi do głowy przychodzi, czyli trapdoorsy w pewnych elementach. Okej. Nie tak. Tutaj, tutaj i tutaj. Super. Mm, I teraz tak. A będę potrzebował te trzy rzeczy. W tej chwili to i to pasuje idealnie. Potem dać to i to. Czy to nie wygląda zbyt prosto? Chyba wygląda zbyt prosto. A, tak więc może coś takiego. I tutaj, o! I tutaj albo na łańcuchu, albo bez łańcucha lampion walnąć. Spoko, to wygląda ładnie. Mm, tylko że teraz to, żeby pasowało, to by trzeba było też tutaj walnąć różne, różne tego typu rzeczy. Okej, to wygląda całkiem git. A tylko że teraz musielibyśmy się uporać z płaskością tej części. Um, I guess, że można byłoby w ogóle wykminić tutaj coś takiego, wydaje mi się. A, cyk, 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 cyk. Um, I teraz walnąłbym sobie może to w taki sposób. Czy to wygląda dobrze? No nie wygląda to źle. Aczkolwiek... Nie, jest, jest git, jest git, jest git, jest git. A teraz tak, tutaj też by trzeba było ten trawnik zamienić. Bo no, wejście do kopalni, a tutaj trawa sobie rośnie, no tak niekoniecznie by mi to pasowało. Tak więc wywalamy cały trawnik. O, wiem co możemy jeszcze wziąć. A kalcyt. Kalcyt tu będzie bardzo ładnie mi pasował. A w kwestii wstawienia po prostu tekstury dodatkowej do całego tego miejsca. Tak, to jest ten z Silk Touchem, to możemy od razu tutaj polecieć dalej. No, cyk, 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 cyk. Będę musiał też mending, no bo udało mi się w końcu kill off Silk Touchem ogarnąć, więc na niego też mending trzeba będzie postawić. Dobra. Okej.
Zwykły kobel, to znaczy zwykły stone będzie pasował. Ewentualnie kalcyt tu potem wstawię jeszcze dodatkowo. No i też w niektórych miejscach też pójdę po kobel, bo widzę, że to wygląda tak dość, dosyć płasko. No, aczkolwiek. A czy ja z tym mam problem? Jeszcze mam tylko drewniany, czy... No, czekajcie, spróbuję może z drewnianymi na początek. Czy to wygląda dobrze? Wygląda całkiem dobrze, imo. A ze względu na to, że właśnie pasuje do drewna i w ten sposób e, dodaje takiego jakby, że to drewno nie jest takie płaskie, nie? Że ono tutaj wystaje jeszcze, ta, ta kłoda, którą tam wchrzaniliśmy, jest taka, wychodzi, no. A tu by też się przydało coś takiego zrobić, jak tutaj. Także nad tym też od razu popracujemy. Daj mi jedno i trzy takie, super. Dobra, to jest spoko całkiem. Um, no i tu jeszcze też będzie trzeba jakąś teksturę nadwalnąć w to wszystko. Ej, póki co jestem całkiem zadowolony z tym, co wyszło, bo no nie wygląda to źle. Dobra, widzowie, to wygląda całkiem schludnie, że tak to ujmę. Ale można byłoby jeszcze to zrobić lepiej. Na zasadzie bierzemy sobie slaby i tu wygładzamy przejście pomiędzy jedną częścią a drugą, żeby wyglądało bardziej tak. No w sumie nie wiem jak, ale bardziej tak, nie? Wiecie, o co mi chodzi. A to nie wiem, czy tego nie pogłębię. Patrzcie, ubrany. Jaki kulturalny chłopak. Yy, także to jeszcze nie jestem pewien, jak to tam wykminie. Ale tak, e, ogólnie kwestia jest dalej taka, że tu będziemy robili zejścia. I te zejścia powinny być... Actually, tu by też można było drewno walnąć, patrzcie.
Żeby pokazać, że to tutaj też jest podtrzymywane. A to ja wezmę sobie właśnie tego spruce wooda tutaj. Cyk. I tu wszystko również jest podtrzymywane, nie? Jako tako to wygląda. Nie wiem, czy ewentualnie nie przydałoby się zrobić jeszcze kilku płotków tych takich tych. A co ja mogę wywalić za to? Derta wywalę, no. Mm, I po prostu tutaj podwiesić lampionu. Oj, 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 nie, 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 nie. Uhuhu, tragicznie to wygląda. Chociaż samo to wygląda jak taka brama. Tak więc o ile to jeszcze przejdzie... Nie wiem, czy tu by nie trzeba było tego też wywalić. Hmm. Zostawił to tak. I tu wtedy po prostu zrobił na cztery może. Okej. Jest to też jakiś pomysł. Cyk. A, tak, racja. Dobra. I to wygląda całkiem solidnie. Wtedy można byłoby jeszcze tutaj zrobić tak i tak. Tak i tak. No i mamy jakieś takie tutaj... O, to będzie miejsce na piecyki, widzowie. Jedno będzie... Inaczej, jedno zrobimy takim przejściem do skarbca z surowcami, a drugie zrobimy takim e, tym. W sensie skarbcu. No to będzie takie malutkie pomieszczenie na surowce. E, będzie mi tutaj pasowało. Jak najbardziej. A... No dobra, ale w skarbcu powinno być skrzynka jakaś, która to może przetrzymać, także zrobię skrzynkę, żeby póki co móc w ogóle rzeczy jakieś podnosić jeszcze. Eee, wrzuć mi to, to, to. Super. No i dobra, no i tu będzie takie, takie miejsce sobie właśnie. Git. A, no i ostatnia rzecz to zejścia same do kopalni. Mm. Raz, dwa, trzy. Takie na trzy powinny być ok. No i ono będzie wyglądało na zasadzie, że dwa schodki i potem trzeci idzie w dół, nie? A w górę będą cztery bloczki wykopane.
I na sam koniec to będzie wyglądało tak, że nie będę korzystał ze schodków, um, ale postawię stone slaby. Tak, to jest, to jest pomysł. I też dodatkowo jedna strona nie będzie miała stone slabów, tylko będzie miała e, tory kolejowe. Także to też tutaj jest do, do wstawienia. I ostatnia rzecz, jaką musimy zrobić, to będzie, wydaje mi się, że postawienie tutaj. Mm. Nie, nie, nie kilof, nie kilof. Dobra, cyk, cyk, tutaj. Tu będzie takie e, zadaszenie małe, mi się wydaje, że zrobimy. A tylko po to, aby w tym miejscu a, postawić tory. I tory, wiadomo, będą zaczynały się z torem zasilanym, a następnie będą jechały torem zwykłym, który będzie tutaj miał różne rozjazdy. A, i te rozjazdy będą na zasadzie a, dźwigni robione, czyli bierzemy sobie dźwignię, ustawiamy dalej tory, dźwignia, cyk, cyk. Jak będziemy jechali stąd, to pojedziemy do przodu, jak to przełączymy, jadąc stąd, pojedziemy w dół. A wydaje mi się, że jest to całkiem logiczne i że przy okazji wygląda to całkiem ok. A, no tu póki co możemy, nie wiem, walnąć, że zawaliło się, czy coś takiego, nie? To, to jest do ogarnięcia potem. Ale tutaj przyjdą rudy różne, a w sensie, no, chociaż samo to wygląda całkiem ładnie. Jakby tu całe skrzynki po prostu walnąć, to może być całkiem też dobry plan. No i wiadomo, na koniec potrzebujemy jeszcze guzika do aktywowania torów naszych. Ten guzik będzie aktywował tory i mamy e, gotowy rozruch. Możemy tu jeszcze parę jakichś detali dać. Mm, na przykład jakieś beczki, a jakieś ogniska. O, tylko dwa możemy, no dobra. No to co, beczuszki może damy tutaj jakąś tu jedną, tu jedną, a tu jakaś sobie niech stanie swobodnie, może tak w okolicy, po prostu koło tego.
Tu też możemy postawić jakąś beczkę. O, tu w tej beczce będziemy tory, te, Jezu, nie tory, tylko wagony przytrzymywać. Ah. Musi się napatoczyć, nie? Nie, nie ma po prostu odcinka live'a filmiku, gdzie po prostu creeper nie będzie do mnie podchodził po cichu, żeby mnie zarąbać. A, tu się spełnią moby, zapomniałem. E, no i tak, no i tak to by wyglądało póki co. E, jeszcze dałoby się na przykład... Ten crafting weźmiemy do środka, schowamy. Tu by się dało jakieś ognisko i... Zacznie deszcz padać. Super. Um, no i dałoby się może tutaj ognisko, ale to ognisko byśmy zgasili. Okej. Wygląda całkiem spoko ogólnie. No i mo jest całkiem git. A tą skrzynkę może bym zdewastował i ją przestawił, żeby już je tutaj mieć ładnie ułożone, albo po prostu tutaj zrobię ścianę z rud. Na przykład miedzi, te takie te uh, raw copper block, nie? Żeby to po prostu ładnie wyglądało i będzie super. A póki co nie wiem, możemy tutaj walnąć. Gdzie ja crafting dałem? Crafting rozwaliłem. Um, póki co możemy na przykład tutaj dać sobie jakiś block of coal, nie? Żeby było wiadomo, że to jest kopalnia. Dobra, widzowie, mi się to podoba. Uh, ocencie, jak to według was wygląda. Bardzo prosty designe, bo nie chciałem tu robić czegoś jakiegoś wielkiego. Uh, jeszcze popracuję nad tą ścianą oczywiście, bo ściana sama w sobie nie jest jakoś kozacka. A, ale tak, e, bardzo prosty designe budowli. E, no i co? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, napiszcie, jak wam się podoba w skali od jeden do dziesięciu w kwestii oczywiście prostej budowli, bo nie, nie, nie ten, nie próbujemy tutaj jakiejś, wiadomo, mega duże rzeczy, bo sam nie potrafię. Także no, ja dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, no i cześć.